C nine jest to narzędzie online do uruchomienia naszych projektów Railsowych bez, bez instalacji Railsów na naszym dysku. Więc możemy się zarejestrować, wybieramy jakiś login i jakieś hasło. Tutaj nie jesteśmy botem. Aha, tutaj nie może być długie. Dostajemy na skrzynkę mailową informację z weryfikacją. Automatycznie nas zalogowało. I teraz jeżeli chcemy stworzyć nowy, nowy projekt, robimy Create New Workspace i tutaj podajemy, jakiego typu ma być ta aplikacja. Wybieramy sobie Ruby on Rails, robimy Create i teraz klikamy Start Editing. I teraz jeśli chcemy odpalić nasz przykładowy projekt, klikamy Run Project. I w tym momencie, jeżeli klikniemy, powinniśmy mieć aplikację odpaloną. Niestety nam się coś nie udało. Um, aczkolwiek teraz pokazuję. Jeszcze raz spróbujmy. Run Project. I w tym momencie już się nam udało odpalić. Z jakiegoś powodu na początku się nie odpaliło. E, klikamy Stop. E, no i teraz jeżeli będziemy, jeżeli chcemy wygenerować, e, wygenerować nowy, e, nowy scaffold, czyli coś, co jest odpowiedzialne za szkielet naszej aplikacji, wpisujemy polecenie rails generate scaffold, person, name, surname.
W tym momencie mamy wygenerowany scaffold, który będzie odpowiedzialny za osoby. Klikam, e, musimy wykonać migrację. Migracja jest to e, skrypt Rubiego, e, który generuje nam schemat bazy danych, więc wykonujemy rake db dwukropek migrate. OK, została utworzona tabela people i w tym momencie klikamy jeszcze raz run project. Aha, wcześniej to nam nie działało, ponieważ jeszcze serwer się nie, nie odpalił, więc ja tutaj jeszcze raz też sobie odpalę. I teraz robimy ukośnik people. To nam też powinno działać w oknie naszej e, przeglądarki, więc, więc po prostu sobie odpalę tutaj u nas w przeglądarce. Mogę dodać sobie nową osobę. Adam Kowalski, Jan Nowak. Mogę sobie wyświetlić daną osobę, mogę sobie ją usunąć i mogę sobie ją edytować. No więc tym, tym prostym sposobem, e, używając narzędzia online, jesteśmy w stanie w pięć minut rozpocząć naszą przygodę e, z Railsami. Dziękuję za uwagę.